Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku, a ja tak zaś nagrywam od razu. E, po prostu tak chciałem, żebyście mieli to wszystko w sumie razem, czyli za chwilę będzie następny dzień, będziemy mieć walkę, więc no warto by było to zostawić tak, tak żeby ta walka była. No a nie chciałem przedłużać troszeczkę odcineczka, żeby nie było tak, że wszystko w jednym odcinku, wszystkie walki, wszystko po kolei. W tym odcinku bym chciał właśnie z tym czwartym bratem się zmierzyć. A w następnym odcineczku bym chciał właśnie mm, coś tam zrobić jeszcze, żeby było więcej tych rzeczy. No, tutaj mamy, jak widać, punkty nam lecą, lecą, lecą i lecą. Więc dobra, udajmy się teraz na dom. Nie będziemy już więcej ćwiczyć. Dobra, mam trochę tutaj energii odzyskanej i walczymy. Uff, będzie ciężko, ale mister Kekuse. Jeżeli się nie mylę, to chyba jest pierwsza, pierwszy winner. Pierwsze miejsce chyba walczymy teraz. Ale nie jestem pewny. Więc damy radę czy nie, to się okaże. No, prawie go znokautowałem. Dobra. Coś tutaj możemy dać. Da nam tutaj radę, to wygramy. Pięknie, mamy wina, więc wygrana. Jeszcze nie o pierwsze miejsce? No nie, dobra, okej, musimy tutaj mieć większy, większą ilość. Dobra, myślałem, no nie, Kekus jest tutaj. No to o pierwsze miejsce tutaj byśmy walczyli. What the hell? Dobra, nieważne. Jeżeli to ma być, to tak będzie. Hmm. Lekki jak wiatr. O. To się przyda. Naprawdę to się może przydać. Z Silverem pogadajmy. Za dwadzieścia mamy tutaj właśnie... Gdzie to jest? To jest to. Dobra. Taki szybki tutaj właśnie atak.
Pięknie to nam wychodzi. Dopiero nas pierwszy raz uderzył w sparingu, więc no, jak widzicie, mamy ten tupet. Mamy tą walkę. Mamy teraz dwóch, którzy naprawdę... Co, siła jeden, ale tutaj zwinność mają wysoką. Uhuhu. Dobra. Powinno nam się udać. Tak. Dobra. Udamy? Uda nam się? Uda. Ten drugi będzie miał troszkę mocniejszy będzie. Na stówę. No, siedem, cztery, sześć. Hmm, tu będzie troszeczkę ciężko, ale damy radę. Pięknie, pięknie, pięknie. Dajesz, dajesz, dajesz. Boks. Prawa, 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 lewa, prawa, prawa, prawa. No. Ładnie nokaucik poszedł. Możemy to wygrać właśnie. Takie, takie walki to są naprawdę coś. To jest imponujące. Bo ten unik tutaj nam pomaga dużo. No, na trzech rundach. Pięknie. Ja za niedługo nie będę wiedzieć, co z kasą robić w ogóle. Bo tu już wchodzimy na walki hardkorowe. Jeszcze jedna walka i będziemy mieć walki hardkorowe. Pogadajmy sobie właśnie z tym chłopem. Byłem tak, tak jak ty, gdyby nie ta poparzona twarz. No dobra, no już się uspokój z tą poparzoną twarzą. Zaróbmy sobie ubowo. Bo tak będzie chyba najlepiej. No to będzie raz, dwa i będziemy mieć kasiorkę. Pięknie. Teraz możemy sobie wrócić do domciu autobusem. A po co ja tak idę? Idziemy od razu pierwsze co na trening. Trenować, trenować, trenować. Bo nie widzę tutaj innego wyjścia i zapisać się trzeba na walkę. Jak bijemy tutaj po dziesiątym, no tutaj zręczność dla mnie spadnie poniżej ósemki. Ale no wytrzymałość trzeba zrobić, trzeba. Wytrzymałość, właśnie zręczność, cały czas iść z tym do przodu. No siły możemy sobie zostawić na razie tyle, bo tutaj mamy troszeczkę inne zalecenia.
No, krwawy sport. Jak coś tam wpadnie, no to wpadnie, co nie? Na czerwone. Ale tak, żeby właśnie zbytnio nie uciekło, to właśnie, no szesnaście to i osiemdziesiąt jeden zabiera. Walka, walka i walka, tak? Za dwa dni. O trzecie miejsce niby, tak? Czy o drugie miejsce będziemy walczyć? Pięknie. Jesteśmy głodni. Dobra, mamy wszystko na full. Bieżnia nam tutaj dużo przyniesie. Wow, wiem, że wam to przeszkadza, że po prostu ziewam. Ale ja już tak mam. Tak. Dobra, dajcie jeszcze tutaj to. I będziemy mogli się za chwilę położyć. Grzenie na żywo. No ten trening tutaj się przyspiesza. Naprawdę przyspiesza się tutaj trening. Uhuhu. No dyszkę bijemy, w końcu bijemy, tak? No ładnie te pompki robi. Hmm. Połóżmy się w tym salonie. No i zaraz będziemy mogli sobie na spokojnie walki rozpocząć. No, zgłodniałeś. Dobra, lecimy dalej trenować.
Dobra, walczymy o drugie miejsce. No i tutaj trzeba będzie to wbić, nie? Dobra. Pójdziemy się położyć i nawet nie będziemy widzieć tego dziesiątego póki co. Bo to jest naprawdę trochę kłopot. Idziemy zawalczyć. Powinniśmy z nim wygrać. Tym razem. A mamy teraz troszkę lepsze statystyki niż on. No i trzymamy się tak podobnie. Dobra. Wygramy. Pięknie. Pięknie, pięknie, że wygraliśmy. E, dobra. Tygrys nie spadnie poniżej ósmego. Deszcz ciosów. Mm, riposta. O! No widzicie? Ohoho. Aha. Dobra, walczymy teraz z tym. Tu może być ciężko. Ale damy radę, tak? Dajemy radę. Dobra, mamy tutaj sto procent staminy cały czas my, więc to nie jest źle. Trzymamy się. Za trzydzieści jeden. O. Dobra, damy radę. Tam na pewno będzie kaleka z tyłu.
O ty. Dobra, za jeden. siedem cztery siedem, więc no spokojnie sobie dam radę. Ja mu ściągnąłem już praktycznie wszystko. <laughs> No i sto osiemdziesiąt prawie... No, stówę ponad mu ściągnąłem. Więc teraz tylko dobić go. No i mamy już przejście do elitarnej jednostki. No i co nam zostało? Skoczyć teraz do autobusu. Witaj, bohaterze. I skoczyć jeszcze do kanałów, jeżeli się nam uda. Dobra, więc lecimy tutaj szybko. Tak, interesujący. No dobra. Spróbować pikantnej. Ja stawiam, no okej. Jasne, musi być pyszna. Weź jedną. A mogłem sobie życie jeszcze doprowadzić. Czekam, wyłaź z tej skrzynki, słyszysz straszliwy hałas. Jestem najsilniejszy z moich braci. Tym razem nie masz dnia szansy. Oj, no, tu mogę się zgodzić. Ale po tych walkach wszystkich, którzy, które my zrobiliśmy, więc mamy szansę naprawdę tutaj wal- walczyć ostro. O. On ma troszeczkę więcej staminy niż my. O, ale... Ale mamy tutaj właśnie te nasze ciosy, które, które dają właśnie nam tutaj przewagę. Pięknie wygraliśmy. Mm. Tak, kolejnego brata wygraliśmy. To była dobra walka. Pokonaj Steve'a. Hmm, skończyłeś teraz na, mm, się na braciach. Jesteś potężnym wojownikiem. Czego chcesz za nagrodę? E, nic jednak z wami najważniejszym zaszczytem. Byłoby fajnie, gdybyście zapłacili za wszystkie dostarczone tu pizze. You are boys, are belong to us. No dobra, nie do końca wiem, o co ci chodzi. Biega. <laughs> No sensei chce się z tobą widzieć, zmierzyć. Twierdzi, że jesteś wybrańcem. Gdyż pozyskiwanie w oddali. To to szok. Bądź pozdrowiony, je, Jim jestem. Zasłużyłeś na szacunek w uznaniu za twe dokonania. Naucz się prężnych, potężnej zdolności. Cios ogona?
Czy ty nie masz ogona? Odwiedź nas czasem, zawsze jesteś tu mile widziany. Okej, teraz tak. Y czy ja mogę z mistrzem pogadać? Mistrzu, powiedz mi, jak stałeś się tak, tak mutancki? Tak, coś dziwnie, dziwnego dzieje się w mieście. Mutanci są jakoś z tym powiązani. Ech, chyba dzieje się to, czego się najbardziej obawiałem. Geniusz zła powrócił. Bóg jeden wie, co tam nas przy... przy... Co? Geniusz zła? Moi przyjaciele i ja jesteśmy efektem jego pracy, ale nie o tym mówiłem. Ostatni raz słyszałem o nim wiele lat temu, myślałem, że zniknął na zawsze. Kim jest ten geniusz zła? Nikt go nie widział, ale jeśli tak, to już jest w stanie nam go opisać. Za to, yy, za to z pewnością jest bardzo sprytny i podstępny. Pomożesz mi go pokonać? Jestem zbyt stary, a moi uczniowie jeszcze nie są gotowi. Sam widzisz, pokonałeś ich wszystkich, więc jedyne co mogę zrobić, to zazdrościć ci, z, yy, to za, yy, zaradzić ci yy, starą podwodną... Co? A sorry, jest taka godzina, że naprawdę już czytać nie umiem. <laughs> Mi już się rozmazują po prostu wszystkie rzeczy. Ale okej. No puszki można mieć ten. Tak, tutaj. Aha, tutaj są teraz tunele. Podwodna baza, kanały. U, podwodna baza. No dobra, ale bym chciał najpierw, zanim tam dolecimy, to ja chcę zjeść. Dlaczego zjeść? Bo chcę trochę H P K odzyskać. Teraz zamiast walczyć, zapiszmy się od razu oczywiście. E, chciałbym tutaj na tą podwodną bazę wskoczyć. Co do, co to za pancerz? Co? What the hell? O kurde. Dobra. Nie mam szans z nimi, póki co. Wow. Mistrzu, czemu mnie nie uprzedziłeś, że kryjówka strzegą gości z potężnymi pancerzach? Potężny pancerze pierwszy słyszę. Nie mam z nim żadnych szans. Gdybym tylko miał taki pancerz. Chyba znam kogoś, kto by mógł ci pomóc. Nazywa się Mac. Yy, to on poprzednio pokonał geniusza zła. Teraz jest na emeryturze, ma rancho w pobliżu. Myślę, że będziesz mógł, mógł ci pomóc. O, pancerz ten, dobra, udam się do niego.
O kurde, no to naprawdę nam się teraz tutaj wszystko... Hej, jesteś Mac? To jest Chuck Norris. E, jaką masz na mnie sprawę? Mistrz Shop powiedział, że możesz mi pomóc. Hmm, powiedziałeś Shop? Hmm, tak, muszę y, powstrzymać geniusza zła od tego, y, on, ale jego kryjówka strzegą goście w potężnych pancerzach. Też potrzebuję takiego pancerza. Mistrz powiedział, że możesz mi pomóc. Niby dlaczego miałbym ci pomagać kolesiowi z ulicy, masę i komicznych gaciach? Nie jestem kolesiem z ulicy w nocy, a czasem za dnia zwają mnie mroczną pięścią. Ale nigdy o tobie nie słyszałem. No ale jak się... Y, ale jeśli się wykażesz... No dobra, nie obchodzi mnie, czy jesteś profesjonalnym bojownikiem, czy zwykłym zabijaką. Wykaż się. Och, trzeba z Markiem zawalczyć. Ale zanim jeszcze z nim zawalczymy, to ja bym chciał skoczyć i zregenerować siły. Trochę chociażby. No dobra, wstawaj, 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 bo trzeba wstać. Lecimy szybko tutaj jeszcze potreningować trochę. Jak widzicie, muszę mieć wszystko na dziesiąty level. Bo no nie zdążymy go pokonać, znaczy ich pokonać. Bo jak widzicie, no jest, są potężni. No i to bardzo. Dobra, no to nam się udało, można powiedzieć. Większej rzeczy, ale spróbujemy zawalczyć się z Makiem. Dobra, skoczmy tutaj i spróbujmy. Mak, wydaje mi się, że już jestem wystarczająco się wykazałem. Jestem już zmęczony ciągłym udawaniem czegoś. Już mi jeszcze nic nie udowodniłeś. No dobra, no ale jak mam ci udowodnić coś? Hmm. Czy ja coś mogę tutaj... Ten? Nie. Hmm. Byśmy musieli do Roya. Pogadajmy z nią. Znaczy, prezent jej dajmy. Jesteś kochany, no tak. No, trzeba trochę z nią porozmawiać, żeby po prostu było też trochę lepiej.
A, tutaj no mamy kiepsko, bo nie możemy z Rojem zbytnio pogadać już. Mm, więc no biuro Majka. Mm, skoczymy tam. Może coś nam tutaj powie. Aha, no dobra, no potem nie zwalnia, dobra. Mm. Na siłkę z Silverem trzeba zawalczyć. No szybko tego zawalczymy. Okej. Dwa punkciki. Jeszcze musimy mieć pięć. Więc no, jak widzicie, no nie ma zbytnio dużo rzeczy tutaj do roboty. Jedynie co, tutaj zawalczyć z jakimś kolesiem. Mm, dobra, nie możemy z nimi walczyć. Więc no punkty nam odpadają. No zostaje nam po prostu tylko teraz yy, siłka, siłka i siłka. Tak, żeby w ogóle mieć ten kolejny dzień na walkę, więc no musimy ten dziesiąty level bić. Czy chcemy, czy nie. No ale dobra, to będzie już w następnym odcineczku, będą walki. Jak widzieliście, no trochę posunęła się nam fabuła. I to bardzo nawet, tak szczerze mówiąc, bo nie było tak źle. No ale no coś za coś, tak? No trzeba było troszeczkę tutaj przerobić rzeczy, żeby w ogóle yy, można było coś dojść do czegoś. No i zaś spadło. Ja nie wiem, dla kogo to w ogóle to jest specjalnie tak robione. No dobra. Dyszkę mamy tutaj. I dyszkę tutaj zrobimy. Ja wam powiem, że naprawdę już, już wiem, jak tutaj będzie dalej się toczyć ta rozgrywka, więc e, no cóż, my zakończymy sobie tutaj odcineczek. Ja spróbuję, żeby nie spadło nam dyszka w ogóle z tego, z rejonu przed następną walką. I no cóż, będzie następna walka. Będziemy mieć o pierwsze miejsce, czyli o kartę dostępu. I wtedy dopiero fabuła ruszy. Ale ruszy tak kopyta, że no będzie ciężko odmówić.
Więc no cóż, to tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę. Tak, takiej. Tam na dole komentarz. No i subskrypcji. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Bye bye.